Cześć, mam na imię Milena. Jestem trenerem angielskiego w biznesie. Opowiem Ci, jak wyglądają nasze spotkania indywidualne. Nasza współpraca zaczyna się od przygotowania dla Ciebie planu nauki na kolejne 3 miesiące. Plan nauki przygotowuję po naszym pierwszym spotkaniu, podczas którego omawiamy Twoje potrzeby i pomysły. Ja również dzielę się z Tobą moim doświadczeniem pracy z innymi moimi uczniami. Następnie ustalamy częstotliwość spotkań, zazwyczaj raz lub dwa razy w tygodniu. I wtedy zaczynamy działać. Przez kolejne 3 miesiące skupiamy się na rozmowie oraz obszarach, na których nam najbardziej zależy, takich jak stopniowe przejście z ogólnego języka na język biznesowy, poprawna wymowa oraz krótsze i spójne wypowiedzi podczas spotkań w języku angielskim. Często zdarza się, że ktoś przychodzi do mnie z potrzebą pracy nad gramatyką czy poszerzeniem słownictwa, a naszym prawdziwym celem okazuje się poprawna wymowa lub skrócenie wypowiedzi, aby były bardziej zwięzłe i profesjonalne. Po 3 miesiącach wspólnie podejmujemy decyzję co do kontynuacji indywidualnego programu nauczania lub Twojego dołączenia do grupy konwersacyjnej online. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mnie, to zapraszam Cię do skorzystania z linku do nagrania o mnie oraz wypełnienia formularza kontaktowego, aby umówić się na pierwsze spotkanie. Do zobaczenia. Milena, Twój trener angielskiego w biznesie.